Mamy jednego fundatora, który wniósł do fundacji rodzinnej sto tysięcy złotych, to jest cały majątek wniesiony do tej fundacji. No i tutaj proporcja dla tego fundatora wynosi sto procent. W drugim przykładzie, gdy mamy dwóch fundatorów, którzy wnieśli po pięćdziesiąt tysięcy złotych, no to tutaj też matematyka nie jest zbyt skomplikowana. Proporcja dla każdego z tych fundatorów wynosi po pięćdziesiąt procent. W trzecim przykładzie trochę skomplikowaliśmy naszą sytuację. Fundator A wnosi do fundacji rodzinnej dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych tytułem pokrycia funduszu założycielskiego. Małżonka fundatora wniosła jeszcze pięćdziesiąt tysięcy złotych tytułem darowizny. W tym wypadku, z uwagi na to, że małżonka jest osobą najbliższą dla fundatora, to znaczy pozostaje w tak zwanej zerowej grupie podatkowej, ten majątek, który wniosła, traktuje się jako wniesiony przez fundatora, wobec czego jest, y, nadal zostaje ta proporcja stuprocentowa po jego stronie. Ale w tej sytuacji y, spółka, w której, y, której właścicielem jest fundator, postanowiła wnieść w darowiźnie nieruchomość o wartości siedemset tysięcy złotych. No i niestety spółka nie może być spokrewniona z fundatorem. Tym mamy sytuację, w której ten majątek jest wniesiony przez osobę trzecią. No i tutaj ta, ten majątek będzie traktowany jako wniesiony przez fundację rodzinną, więc proporcja w tym przypadku będzie